Cześć, z tej strony Marek, witam Was jak co tydzień na naszym kanale Aranżacji Wnętrz. Jakie błędy często niestety projektanci, architekci popełniają przy urządzaniu łazienek? Powiecie, no kurde, przecież płacimy chyba nie po to, żeby błędy robili, ale niestety. Kto nie pracuje, to się nie myli. Czasem i my się pomylimy, nie powinniśmy, jasne, ale na konsultacjach wnętrzarskich często gdzieś chcecie ze mną skonfrontować pomysły innych projektantów, architektów. No i faktycznie widzę różne kwiatki, szczególnie u osób jakichś, które zaczynają po prostu pracę, bo ten, kto już zrobił ileś tych projektów, to z zasady wie, że nie, tak nie, no bo po prostu to wyjdzie, nie wyjdzie. No. Pamiętajcie o tym, że możecie kupić e-book o tym, jak urządzić łazienkę. Pamiętajcie o tym, że jest kalkulator kosztów remontu łazienki. Jest zarąbista sprawa, bo wy coś wrzucacie, a on podpowiada, co jeszcze musicie dokupić, żeby nie było tak, że zrobicie remont albo zaczniecie robić remont i później braknie wam pieniędzy. On sam podpowiada, wziąłeś to, musisz dorzucić to. Wziąłeś to, to tamto eliminujemy, bo tego już nie potrzebujesz. Bardzo fajna rzecz. Tutaj macie ten kalkulator, link. Dobra, pamiętajcie też o konsultacjach wnętrzarskich. Polecam. Słuchajcie, pierwsza rzecz, bardzo, bardzo często. Zresztą ja kiedyś w tym odcinku o błędach w aranżacji wnętrzy pokazywałem, jak zrobione to było w multikinie. Chodzi o krótką wylewkę, ale tu nie tylko o tym, bo to już o tym mówiłem, ale bardzo często jest tak, my zaznaczamy, gdzie dana bateria ma być, tak, że <laughs> jest za daleko od umywalki. Albo jeżeli jest podtynkowa, że po prostu ta woda cieknie tak, że właśnie ta wylewka jest króciutko i prawie na rant umywalki kapie, albo jest za daleko odstawiona, no i też jest takie, wiecie do czego, nie? Druga rzecz, popatrzcie wy, jak kupujecie, <clears throat> no dobrze, architekt, przynajmniej ja zawsze wysyłam linki, jakie tam mają być produkty zakupione i powiedzmy, że zmieniliście. Czyli nie projektant, nie architekt, tylko wy na przykład chcecie kupić inną sobie baterię. Jak jest skierowany ten dzióbek? Chodzi o to, że woda powinna lać na środek umywalki, a nie gdzieś tam po prostu po bokach. Czasem jest to sterowalne, tak więc to jest wtedy troszkę lepsze. Pamiętajcie, długość wylewki, umiejscowienie wylewki, no i ten sterowalny dzióbek. To jest bardzo ważne. Wysokość wylewki również jest ważne i to trzeba, i to też często jest błąd projektantów, że nie zwracają uwagi, jaka jest umywalka i gdzie tą baterię sobie umiejscowiamy i później na przykład pryska bardzo mocno. To jest 1A.
Umywalka, jeżeli ma płaski, bardzo płaski spód, ta woda będzie się pryskała. Będzie pryskać, będzie się woda pryskała, tak, pięknie. Woda będzie pryskać, także pamiętajcie o tym, zwróćcie na to uwagę, żeby to jednak było leciutko półokrągłe. Pamiętajcie o tym, bo też zauważyłem, jak zaczynam projekt albo zaczynam konsultację, to moje pierwsze pytanie jest, ile osób tam będzie mieszkało? Ile osób tam będzie żyło? Później jak dochodzimy co do szczegółów, na przykład w kuchni, w tym przypadku w łazience, mówię, a ile pan czy pani ma wzrostu? Bo gdzieś standardowo wrzucamy słuchawkę albo deszczownicę na danej wysokości i tyle. A ludzie mają różne wzrosty. No jeżeli przyjdzie gość, który ma 200 cm wysokości, a ja mu zrobię deszczownicę już całkiem wysoko, 205, 210 cm, no to kiepsko. Może sufitowa wtedy by była lepsza. Myślę, że tak. Jeżeli jest dziecko, a nie dosięgnie do słuchawki, bo jest bardzo wysoko zawieszone, no to też chyba nie tędy droga. Tak więc wymiar ma znaczenie, a w tym przypadku wysokość. Trzeci punkt. W ogóle kilka tutaj punktów będzie takich, że my staramy się zaprojektować tak, żeby to było efektowne, tak? No bo klient też tego oczekuje, żeby to było po prostu bardzo ładne, ale przesadzamy czasami, naprawdę przesadzamy i albo jest to niepraktyczne, albo niepraktyczne, <laughs> niefunkcjonalne, no nie, po prostu to traci sens często. To musi być przede wszystkim funkcjonalne, bo jeżeli to nie będzie funkcjonalne, to mimo, że to będzie piękne jak nie wiem co, to będziesz się denerwować. I takim przykładem jest to, że bardzo często brakuje miejsca do przechowywania, ponieważ na przykład architekt, projektant zaprojektował szafkę z otwartymi, to znaczy bez frontów, tak? Że tam na przykład ładnie, bardzo, to bardzo ładnie wygląda. Ręczniczki leżą. Jakiś koszyczek jest wsadzony. I tyle. Tak? Albo, no i to widzicie, tak? I później nastrojony, bo gdzieś my tych kosmetyków, tego wszystkiego, no musimy gdzieś to trzymać, tak? I później to pięknie wygląda na wizualizacji. To bardzo ładnie się prezentuje na zdjęciu, ale nie w życiu codziennym. My musimy patrzeć, jak będzie życie codzienne, a jak wygląda, to wiemy, tak? Szybko wszystko robimy i tak dalej. I łatwiej nam zamknąć dany front czysto. No. Kolejna sprawa. Tu są różne zdania podzielone, ponieważ są osoby, które wolą szafki podblatowe, bo szybko wszystko gdzieś tam zmiotą, w cudzysłowie, do tej umywalki. Nie, ja uważam, że żal mi, szczególnie w małych łazienkach, żal mi szuflady. Nie mamy wtedy szuflady, jeżeli jest umywalka podblatowa. Jeżeli jest nablatowa, ja takie mam w dwóch łazienkach, w jednej mam dwie umywalki I naprawdę nie jest to dla mnie problem, bo oczywiście z czasem się pochlapię, przetrzeć obok. Nigdy nie miałem z tym jakiegoś kłopotu, nigdy nie zastanawiałem się, a byłoby lepiej, kurde człowieku, było, czemuś tak zrobił? Nie, właśnie fajnie zrobiłem, bo mam szufladę, mam gdzie tam kosmetyki sobie włożyć, ja mam bardzo, bardzo dużo, mam piankę do golenia, wyobraźcie sobie, tak, i coś do psikania. Pomału, tu już krem pod oczy bym potrzebował chyba, nie? No i tak więc ja mam ich mnóstwo i gdzieś to muszę trzymać. Poza tym bardzo często są te szafki takie, że mamy szafkę już powiedzmy pod umywalką i tyle. Gdzie papier będziesz trzymać? Gdzie będziesz domestos, w cudzysłowie, jakiś tam środek trzymać? Wszystko to trzeba przemyśleć. Czasem lepiej tą część wizualną poświęcić na część praktyczną. Tak samo to jest, powiem tak, mnóstwo projektów takich widzę, mnóstwo. I to na Instagramie, i na Pinterestie zresztą kto jest bez winy, niech albo kto nie widział takich projektów, to niech rzuci kamień. Bardzo często lustro ładnie podświetlane. Ładnie, gdzie tam ledzik świeci z tyłu i tyle. I nie ma dodatkowego oświetlenia. Ja nie mówię o świetle głównym, tylko nie ma dodatkowego przy lustrze, czy nad lustrem, czy po bokach lustra. No bo przecież mam lustro podświetlane. Ludzie. Zobaczcie, bo tak naprawdę ja chyba widziałem tylko jedno, mówię dosłownie, jedno lustro, które naprawdę fajne światło dawało, że było na tyle mocne, że kobieta by mogła się fajnie umalować. Znaczy tam facet ogolić i nie miałby problemów. A zazwyczaj te podświetlenie jest, pamiętajcie, że ono jest skierowane do ściany. I to jest właśnie kolejny, no taki częsty błąd, że patrzymy na design, czyli projektanci, architekci, ale też inwestorzy, na design, a nie na efekt. No chyba nie tędy droga. Dajcie znać, co mam nagrać następnym razem, to znaczy w następnych tygodniach. Jak urządzić ciekawie łazienkę, to jest punkt A, lub punkt B, jak tanio i elegancko urządzić sypialnię. A, jak ładnie urządzić łazienkę, B, tanio i elegancko sypialnię. Piąty punkt. O, a to jest naprawdę bardzo często spotykane. Rzadko zaznaczane, rzadko o tym mówione. Ja na konsultacjach wnętrzarskich, na które oczywiście gorąco zapraszam, często o tym wspominam, szczególnie właśnie w łazience i w kuchni, o barwie światła. A często jest tak, że architekci mówią albo nie mówią, jaka lampa ma być, tak? Na pewno gdzie ona ma być umiejscowiona, powinno to być zaznaczone, ale już jaka ta barwa ma być, ile kelwinów, jaki kąt padania światła. No, sorry. Dlatego najlepiej wysyłać konkretnie link, że takie i takie, a później jeżeli wy nie jesteście pewni, czy to jest dobre, dopytujcie projektanta, architekta, bo nie bronię w tym momencie, ale Pracując, możesz o czymś nie pomyśleć, albo dla ciebie być to taka oczywista oczywistość i czegoś nie zaznaczyć. Jasne, powinniśmy, ale no jesteś inwestorem i chcesz mieć jak najlepiej, tak więc czasem dopytaj też. Nie mam tu zaznaczone źródła światła. Czy na pewno ta żarówka, to ma być żarówka w cudzysłowie, bo się już tak nie mówi. Źródło światła takie jak tutaj jest, tak, takie. Okej, super. Nie? Pamiętajcie, że są, i to też jest często robione, na przykład przy lustrach mamy tuby wiszące, ale te światło, źródło światła, kąt padania jest snop taki. No jak ma mi to oświetlić twarz? Takie pierdoły, a jak ważne. Szósty punkt, ogólnie będzie oczywiście prawie jak zawsze 10 punktów. Szósty punkt. Szósty i siódmy będą bardzo podobne. I to w zależności tak naprawdę troszkę od nas. Szóstego w ogóle absolutnie nie polecam. Czarne, szczególnie w połysku płytki w łazience. Ogólnie czarne płytki to jest zazwyczaj jest groza. W utrzymaniu czystości to jest groza, a w połysku to już w ogóle jest, nie no, fatalne. Ktokolwiek miał do czynienia, ten wie, albo może ktoś miał stół szklany czarny, bo kiedyś to było bardzo modne, bardzo popularne i nadal widuje się takie stoły, to wiemy, jak te palce wszystko są odciśnięte, jak kurz widać. No i w łazience, gdzie na małym metrażu jest sporo takich włosów, kurzu i tak dalej, kropli, tak, zacieków od mydła. Rozumiecie. Siódmy punkt. Chciałoby się powiedzieć jasne płytki. Bardziej chodzi mi tutaj o fugi. Białe fugi mam. Mam, od razu powiem. Mam na ścianach. Nie mam z tym problemu. Przy czym nie chodzę po ścianach, jakoś ostatnio w ogóle. Ale na podłodze, jak robimy jasne płytki, zastanowiłbym się, czy nie lepiej dać szarą fugę. Albo oczywiście jest jeszcze taka możliwość, fachowcy was nie będą za to kochali, ale jest taka możliwość fugę epoksydową, czyli taką żywiczną, coś takiego. Ona wtedy dajemy do, tam gdzie sanepid wymaga, po prostu zachowanie czystości, taką fugę. Ona jest droższa, trudniej się ją kładzie, ale jest świetna, ona się tak nie brudzi i łatwiej ją wyczyścić. Tak więc białe płytki w porządku, bo są ładne, szczególnie teraz na przykład te marmuropodobne, tak? Bardzo fajnie wyglądają, nie w połysku, to też nie, choćby ze względów bezpieczeństwa na podłodze, nie bardzo, ale fugi białe będą się brudzić. Będą się brudzić. Następny punkt. A to jest punkt, który każdy z nas zna, kto interesuje się wnętrzami, przegląda różne inspiracje i gdzie architekci mnóstwo takich łazienek zrobili. Brawo wy, bo wy tego nie sprzątacie. Czyli lustro do blatu. Coś, co jest okropieństwem dla inwestora po tygodniu użytkowania. Coś, co wygląda cudownie na Instagramie. Coś, co wygląda bardzo ładnie, jak to jest łazienka dla gości i jest używana raz na tydzień, to jeszcze bym zrozumiał. Ale Łazience takiej na co dzień, gdzie dzieci będą, które nie zwracają uwagi na to, jak ta woda będzie pryskała, a poza tym mamusia wysprząta, to niestety nie jest to dobry pomysł, znaczy jest to zły pomysł, jest to fatalny, kiepski. Nie dawajcie sobie, jeżeli to jest naprawdę taka łazienka użytkowa na co dzień, nie dawajcie sobie lustra do blatu. Wygląda super i tyle. Nic więcej. Coś, co wydawałoby się, że jest praktyczne, a nie do końca, to duża ilość półek w kabinie prysznicowej. Ktoś powie, o, ten gościu taki praktyczny, a tutaj mówi, żeby nie. Nie, wiecie co, no ile my potrzebujemy? Mamy rodzinę powiedzmy czteroosobową. Ile tych płynów potrzebujemy? 8? Powiedzmy 2 dla każdego? 10? To zazwyczaj jedna półka wystarczy, jakaś dłuższa albo dwie krótsze, a nieraz jest tego od groma naciśnięte, albo są zrobione te bardzo modne, bardzo popularne, często się stosowało. Nie podoba mi się to osobiście, ale to jest mój gust. Zrobione wnęki z płytek. To znaczy, widzę w tym sens, ale jest to zazwyczaj takie toporne, szczególnie gdy mamy bardzo dużo tych półek. Pamiętajcie, że to trzeba przemyć, tak? No, też my mamy kabinę prysznicową, też nie ja akurat, ale też się myję, tak powiem ładnie dyplomatycznie. Tą półkę mam jedną, ale ja używam <laughs> zazwyczaj tej kabiny prysznicowej. Ja wiem, że to po prostu <clears throat> po kąpaniu ta woda zostanie, no i są te krople i trzeba to przetrzeć. Nie, wolałbym tego w ogóle nie stosować, nie, żeby dużej ilości w ogóle tego nie stosować. Jedna dłuższa, ok, a nawet jedna krótsza też powinna wystarczyć. I coś, co od lat jest praktykowane, <clears throat> coś, co od lat jest stosowane, coś, co od lat mówię, że nie jest zbyt dobrym rozwiązaniem, ale no architekci projektują, a inwestorzy chyba chcą. Czarna ceramika lub kolorowa ceramika. Bo ja nie tylko mówię o czarnej, grafitowej, ale są teraz ładne pastelowe. No i znowu idziemy często, czyli architekci, projektanci idą często w design, żeby ktoś zobaczył obrazek, powiedział pięknie, ale co się później będzie działo, niech się dzieje wola nieba. Nie sprzeciwiać się nie trzeba. I później ty sprzątasz, nie ja, tak? Sprawdź twardość wody. To jest jedna rzecz, bo jeżeli będzie miękka woda, to bym się jeszcze zastanowił. To nie jest ceramika i armatura, bo o tym jeszcze nie wspomniałem. Armatura też jest fatalna. W tym domku drewnianym, który ja mam, ja kupiłem go już tak wykonany i tam jest czarny i to jest fatalne, fatalne. Po jednym umyciu te białe plamy są straszne. Kiedyś przyjdzie mi to zmienić na pewno. Chyba że żona mnie zmieni wcześniej, bo będzie miała już tego dość.
No bo to naprawdę jest denerwujące, ileż można sprzątać. Ewentualnie, i to jest jeszcze też punkt dla architektów, projektantów, poszukaj, czy jest możliwość zastosowania zmiękczacza. Czy mamy miejsce na ten zmiękczacz? Bo jeżeli tak, to może też to jest rozwiązanie jakieś. 10 takich punktów, które często widzę jako błąd, dla mnie jako błąd, może dla kogoś nie jest to błąd, proszę dajcie znać. Jako błąd, który robi architekt, projektant, a inwestor nieświadomie akceptuje, bo mu się podoba. To teraz wiecie, na co zwrócić uwagę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się przydał. Jeżeli nie jesteś pewien jednak, na co zwrócić uwagę, albo chcesz sprawdzić, czy dany Twój projekt jest ok, zapraszam na konsultacje wnętrzarskie. Oczywiście absolutnie, żeby była jasność, ja nie krytykuję nigdy projektantów, bo ja nie znam, jakie między Wami są relacje, ale oglądam i mówię, co według mnie byłoby lepsze, na czym warto się zastanowić. Tak więc konsultacje wnętrzarskie nie tylko do kolorów, ale do ustawienia, do funkcji. Tutaj macie o tym, jak urządzić łazienkę lub mieszkanie. Zapraszam do e-booka. A na ten moment, dajcie znać, co mam nagrać, tak? Może o łazienkach, właśnie, jak urządzić taką fajną, ciekawą łazienkę, lub B, jak urządzić niedrogo, a elegancko sypialnię. B. No to co? Na ten moment bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia i cześć!